Na wyspie Nestoria mieszka ponad siedem stad dzikich koni. Krąży tam legenda o klaczy Elerii, szybkiej jak wiatr i sprytnej jak lis. Do dziś nie wiadomo, co się z nią stało. W stadzie Gwiazdy przyszła na świat klacz, której przepowiednia mówi, że ocali wyspę. Tymczasem w stadzie Księżyca umiera dotychczasowy przywódca, a jego miejsce zajmuje syn, który zmienia wyspę w koszmar. Nowy przywódca Hunter spotyka porzuconą klacz Saszę, której obiecuje pomoc w zamian za jej wsparcie. Klacz zgadza się, choć wtedy jeszcze nie wiedziała, co tak naprawdę ją czeka. Bezstadni zostają nocą zaatakowani przez nieznanych napastników, przez co ginie trójka koni. Tajemnicze duchowe stado zaatakowało każde ze stad, ale od czasu ataku na stado czarodziejek panuje spokój. Nadszedł dzień spotkania wszystkich koni przy dużych kamieniach obok rzeki. Przywódcy postanowili, że za tydzień wyruszą na poszukiwanie tajemniczego wroga. Gdy nadszedł wyznaczony dzień, stada ruszyły w wyznaczone przez przywódców kierunki, lecz niestety poszukiwania okazały się bezowocne. Nie znaleziono żadnych śladów. Co będzie dalej? Czy dowiemy się, skąd wzięło się dziwne stado? Czy klacz ze stada Gwiazdy naprawdę uratuje wyspę? Czy duchy nie zabiją wszystkich po kolei? Czy stada przetrwają?